Wajtuś? Dobrze, ale czy pamiętasz o tym, żeby wziąć kostiumy? Wiesz co, nie śmiej się, ja już po prostu na zimne dmucham. I kapelusz.
Dzień dobry, Pani Anna, Eliza Gauss, miło mi.
Witam, Stanisław Bielak, witam.
Dzień dobry.
W ciemnych wnętrzach Teatru Szwalnia o ciemnej stronie ludzkiej psychiki z Aną Nowicką i Moniką Kufel. Witam Was. Kto to jest Szyc?
Szyc, tytułowy bohater, a tak naprawdę rodzina Szyców. Mama, tata i córka. Oprócz tego do domu Szyców, w rodzinie Szyców, pojawia się jeszcze jeden człowiek, przyszły małżonek, narzeczony córki.
Czyli sielanka.
<laughs> No, można powiedzieć w cudzysłowie oczywiście, ponieważ tak jak rozmawialiśmy, jest to napisane w dramatach Levina. Jest to komedia rodzinna, niemniej jednak nie do końca.
Ja czytałam, że dramat.
Czarna, Nie, czarna komedia.
Że dramat, tak.
W spektaklu Any Nowickiej Szyc gram tytułowego Szyca, ojciec rodziny, facet o bardzo skomplikowanej osobowości, trochę zakochany w swojej córce, trochę niezdrowo zakochany w swojej córce. Facet, który zrobił duże pieniądze, ciężko mu się rozstać z tymi pieniędzmi. Facet, który nie potrafi sobie poradzić z czasem, który idzie nieubłaganie. Facet, który Stara się do końca być patriarchą absolutnym.
Kiedy miałem lat 20 i dwa jaja pełne szczęścia, pełne marzeń, pełne siły, lecz kieszenie na nieszczęście puste były, puste były. Stuknęła 60, no to wtedy już kieszenie pełne dźwięków, pełne pieśni, ale jaja me marzenie swe straciły przeznaczenie.
Wasza kasa w naszych ciałach, w naszych udach sperma cała. Lecz gdy w trumnach was położą, zimny, pusty, żywych cienie. Już nie jaja, nie kieszenie, ale gromki śmiech zostanie. Wasza kasa w naszych ciałach, w naszych udach sperma cała. Lecz gdy w trumnach was położą, zimny, pusty, żywych cienie. Już nie jaja, nie kieszenie, ale gromki śmiech zostanie.
W tym spektaklu gram Cesię, żonę, matkę. Pozornie wydaje się, że to jest żona z Izraela, ale to tylko pozornie, dlatego że okazuje się, że wszystkie matki na świecie są takie same. To znaczy są za bardzo nadgorliwe, z miłości ranią bardzo często w imię dobra, przemęczone, ale i mają w sobie dużo wrażliwości i dużo ciepła, tylko nie zawsze to potrafią okazać.
Kiedyś była tu oaza, kiedyś tam przed laty. Oaza kwitnąca życiem, a w środku pustyni zakwitały kwiaty. Sącz się, sącz się wodo, pełna już kałuża. Rano sobie wstanę, a na łonie róża. Sącz się, sącz się wodo, pełna już kałuża. Rano sobie wstanę, a na łonie róża.
Sztuka opowiada o rodzinie, sztuka opowiada o samotności, o miłości, o szukaniu uczuć. Sztuka opowiada również o wojnie. W polskim przedstawieniu jest to wojna, dwie wojny przedstawione bardzo symbolicznie, które mówią o tym, że jest to wojna, która niesie spustoszenie, która niesie śmierć, która niesie zagładę. Ale język, jakim posługuje się Hanoch Levin, jest językiem poetyckim, jest językiem brutalnym, wulgarnym, niemniej jednak wydaje mi się, że bardzo docierającym do widza. Spektakl wzrusza, śmieszy i na pewno nie pozostawia widza obojętnym, szczególnie w ostatnich scenach. Jest spektaklem symbolicznym dla wszystkich.
Gram Szeprasi, córkę Szyca, Pepesa i Czesi Szyc. Jestem dziewczyną, która nie może sobie znaleźć ukochanego. Jest to taka postać, która przechodzi skrajności od głupiej, naiwnej idiotki po bardzo wrażliwą osobę.
Nadejdzie jakiś mężczyzna, mój Boże, niechaj nadejdzie. Niech ujrzę męski cień padający, mój Boże, na moją suknię.
W każdym człowieku istnieje pierwotna potrzeba tego, żeby być szczęśliwym, bo generalnie człowiek z natury rzeczy jest szczęśliwy. Nikt nie rodzi się zły. Każdy przychodzi na świat z określonym potencjałem, z określonym temperamentem i z określonym powołaniem jakimś wobec tego życia. No i teraz pytanie, na ile on je w trakcie tego życia odnajdzie.
Były strzały, oni biegli, ja krzyknąłem do ich padli. Część z nich po dziś dzień tam leży, ja też już jestem inny. Pragnę trochę szczęścia w życiu i z kobietą być o świcie.
Zapraszam Państwa serdecznie, wpadnijcie do Klezmerhuis, zobaczcie nasz spektakl na żywo, bo takie opowiadania warto skonfrontować z obrazem. Zapraszam serdecznie.